W pewnym domu mieszkał stary pies Aleksander i bardzo młody, mały kotek, który miał na imię Curuś. Pewnego dnia ich pani, Joanna, powiedziała: Moi drodzy, pojedziemy dziś do pana weterynarza na szczepienie. Pójdę po wasze torby podróżne. A co to jest szczepienie? Zapytał Curuś. A, to nic takiego. Już tyle razy byłem szczepiony. To tylko ukłucie igłą, powiedział Aleksander. Ukłucie? Igłą? Nigdy, nigdy, nigdy! Wrzasnął Curuś i wyskoczył przez okno do ogrodu. Schował się pod balkonem i wcale nie miał zamiaru stamtąd wychodzić. Na próżno Joanna wołała go i wołała, trzymając jego niebieską podróżną torbę. Trudno, powiedziała Joanna do Aleksandra. Co się odwlecze, to nie uciecze. Pojedziemy jutro. Ho, ho, zgodził się Aleksander i wskoczył do swojej torby, bo bardzo lubił w niej leżeć. Tymczasem Curuś siedział w najciemniejszym kątku pod balkonem i trochę mu się nudziło. A w tym właśnie kącie od wielu lat mieszkał ogromny czarny szczur. Ej, kocie, zawołał szczur. Co ty tu robisz? To moje mieszkanie. Ten szczur był większy od Curusia, więc Curuś trochę się przestraszył. Nic takiego, proszę pana. Ja tylko tutaj się ukrywam. Posiedzę sobie tu i pójdę, okej? Powiedział i grzecznie się ukłonił. Ukrywasz się? To ciekawe. A dlaczego się ukrywasz? Zapytał szczur. Ukrywam się, bo Joanna chce mi zrobić szczepienie, powiedział Curuś. A, Joanna. Znam ją od lat. Joanna nie jest głupia. Zastanów się, kocie. Szczepienie to nie jest zła rzecz, powiedział szczur. Ale to się robi igłą, wbija się igłę we mnie. To jest okropne i straszne, powiedział Curuś. A tam okropne. To jest jak draśnięcie pazurkiem. To nic. Okropne to jest co innego, powiedział szczur. A co jest okropne? Zapytał Curuś, aż cały się trząsł z ciekawości. Ona, powiedział szczur. Tam, zobacz. I Curuś ją zobaczył. Siedziała w dziurze, w kącie, jeszcze ciemniejszym niż ten, w którym mieszkał szczur. Wyglądała jak nie wiem co. Niefajnie, nieciekawie. Nawet trudno ją było opisać. Siedziała i czekała, przyczajona i przybrudzona. O, co ty? Co robisz? Zawołał Curuś i odskoczył, bo ta nieciekawa osoba wyciągnęła w jego stronę coś, co mogło być jej ręką, a mogło być też kłębkiem kurzu. Ona chce cię uściskać, powiedział szczur i zachichotał. Nie chcę, nie lubię jej, powiedział Curuś. A ona nie lubi kotków, które zostały zaszczepione. Jak się zaszczepisz, nawet cię nie zauważy. Będzie udawała, że cię nie widzi. Wdepniesz w nią, a ona nic, jak psia kupa, powiedział szczur.
A pan? Czy pan był zaszczepiony, ukłuty, przebity igłą? Zapytał Curuś. Ja? A po co? To moja przyjaciółka. My się lubimy, powiedział szczur. Już chyba wolę to szczepienie, to ukłucie, draśnięcie pazurkiem. To dla mnie nic, takie draśnięcie, wie pan? Jasne, że wiem. Ja też mam pazurki, powiedział szczur. To biegnij, może jeszcze zdążycie do weterynarza. To lecę, zawołał Curuś i pobiegł do domu. Joanna właśnie czytała książkę, gdy Curuś wszedł przez okno, a potem ułożył się w swojej torbie podróżnej. No to jedziemy na szczepienie, powiedziała Joanna i zadzwoniła po taksówkę. Do jednej ręki wzięła torbę z Aleksandrem, a do drugiej torbę z Curusiem. I pojechali. I jak było? Jak draśnięcie pazurkiem. A potem, ile razy Curuś szedł w odwiedziny do swojego przyjaciela szczura, zawsze widział w najciemniejszym kącie pod balkonem w dziurze. Kogo widział? I jak ona wyglądała? Niefajnie i nieciekawie oczywiście, ale ona nie zwracała na niego uwagi. Już nie chciała go ściskać, obejmować, nie wyciągała w jego stronę czegoś, co było trochę ręką, a trochę kłębkiem kurzu. Po prostu nie widziała kota Curusia, bo był zaszczepiony, był odporny i silny. No widzisz, kocie, mówiłem ci, mówił szczur. To nic takiego, to jak draśnięcie pazurkiem, odpowiadał Curuś.